Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Gotowi? Poszło.
Hubert Wybierała po pewnym zwycięstwie na punkty w walce półzawodowej. Hubert, ciekawi mnie jedna rzecz, bo wydawało się, że kontrolujesz cały pojedynek, ale nie chciałeś chyba zaryzykować skończeniem, czy było ciężko po prostu je wyciągnąć?
Siemanko wszystkim. Znaczy, generalnie mogłem kończyć, tak mi się wydawało, ale nie chciałem. No bo to jednak walka semi-pro, warto bicie te trzy rundy i nabierać tego doświadczenia tak naprawdę. No, nie warto, tak mi się wydaje, kończyć tych walk w pierwszej, no bo no, fajnie łapać to doświadczenie.
Rywal cię czymś zaskoczył?
Twardą głowę miał generalnie, a tak to nie, nie.
To jest takie pytanie, które przy walkach semi-pro zawsze trzeba zadać chyba. Czy już jakieś plany na zawodową walkę są?
Tak, no myślę, że Artur Gwóźdź da mi na następnej gali już zawodową walkę. No i mam nadzieję, że no, będzie lepsza od tej.
Kiedy byś chciał wejść ponownie w takim razie?
No jak wyleczę stopę, bo coś sobie generalnie uszkodziłem w pierwszej rundzie i niestabilna była ta noga. W kolejnych rundach myślę, że wrzesień, coś takiego.
A powiedz mi, czym będzie się różnić dla ciebie przygotowania do walk zawodowych w stosunku do półzawodowych? Coś będzie zmienione, bo jednak będzie wydłużony dystans i niektóre techniki, które są zakazane.
No na pewno zacznę wprowadzać łokcie, kolana na głowę, no bo lubię to robić, czuję się w tym dobrze na treningach, no wiadomo, tutaj nie mogę tego uderzyć. No i kondycja, kondycja, żeby te trzy rundy po 5 minut jednak zawalczyć, pokazać, no, że jestem w stanie wytrzymać 15 minut walki, nie tylko te 9 jak teraz. No.
A masz jakiegoś rywala, z kim byś chciał zmierzyć się w debiucie?
Znaczy nie, mam nadzieję, że Artur da mi jakiegoś fajnego gościa. No tak, no mam nadzieję, że Artur mi da fajnego gościa po prostu.
Patrząc na to, że dopiero powiedzmy zaczynasz tą swoją zawodową, będziesz zaczynał właściwie tą swoją zawodową karierę, czy ty patrzysz bardziej perspektywicznie też jako, no nie da się ukryć, że Babilon nieco jest federacją, która jest trochę trampoliną do większych federacji. Czy ty patrzysz tak w przyszłość, czy na razie się skupiasz na tym po prostu, co jest?
Nie, na razie się skupiam na tym, co jest. Mam nadzieję, że w Babilonie jeszcze dostanę z 2-3 walki. Wygram je, no i mam nadzieję, że jakaś większa organizacja się odezwie. No i tam będę toczył boje, no bo wiadomo, lepiej marketingowo, na przykład bicie w KSW.
No to co? Dziękujemy i czekamy na debiut zawodowy.
Dziękuję wszystkim bardzo.
Dzięki.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.